Meghan Markle, znana z silnej osobowości i chęci przyciągania uwagi, od momentu zaręczyn z księciem Harrym w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, wywołała sporo kontrowersji w brytyjskiej rodzinie królewskiej. Jej działania często były postrzegane jako sprzeczne z królewskim protokołem, co niejednokrotnie stawiało ją w niekorzystnym świetle. Tom Bower, autor książki o Windsorach, relacjonuje, jak podczas uroczystego obiadu na platynowym jubileuszu królowej Elżbiety drugiej Meghan postawiła królewskich doradców w trudnej sytuacji, domagając się zmiany usytuowania gości, aby siedzieć obok swojego szwagra. Według Bowera nie chodziło tu o wzajemne upodobanie, lecz o jej pragnienie, by znaleźć się na większej liczbie zdjęć. Księżniczka Eugenia, córka księcia Andrzeja i Sarah Ferguson, wykazała się wyjątkową cierpliwością, utrzymując stosunki z Meghan i Harrym mimo licznych wyzwań. Relacje te były testowane, zwłaszcza że Meghan, jak sugeruje Bauer, już wcześniej stwarzała trudności księżniczce Eugenii. Mimo tych napięć, Eugenia pozostała jedną z niewielu osób w królewskiej rodzinie, która nadal wspiera Meghan i jej męża. Takie działania Meghan są często krytykowane zarówno przez członków rodziny królewskiej, jak i opinię publiczną, rysując jej obraz jako osoby, która nieustannie dąży do bycia w centrum uwagi. Wybór momentu ogłoszenia ciąży przez Meghan Markle podczas ślubu księżniczki Eugenii wywołał szeroko komentowany skandal. dwunastego października roku dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy Eugenia wzięła ślub z Jackiem Brooksbankiem w kaplicy Święta Jerzego na zamku Windsor. Meghan i Harry zdecydowali, że to idealna okazja, by ogłosić, że spodziewają się swojego pierwszego dziecka. To działanie zostało szeroko uznane za naruszenie etykiety, zwłaszcza w królewskim kontekście, gdzie takie wydarzenia powinny skupiać się wyłącznie na parze młodej. Książę Harry, mimo kontrowersji, nie widział nic złego w decyzji swojej żony, jak wspomina w swojej autobiograficznej książce Ten drugi, gdzie tłumaczy, że liczne spotkania przed ślubem były dobrą okazją do przekazania radosnej nowiny rodzinie. Meghan i Harry poinformowali o ciąży bliskich, w tym księcia Karola oraz księcia Williama i księżną Kate podczas przyjęcia przedślubnego. Na uroczystości ślubnej, jak donoszą Dylan Howard i Andy Tillett w swojej książce The Untold Story of Harry and Meghan's Shocking Split with the House of Windsor. Meghan miała być ostentacyjnie wspierana przez Harry'ego, który masował jej plecy, co dodatkowo przyciągało uwagę i mogło być postrzegane jako kolejne odwracanie uwagi od panny młodej.
Reakcja księżniczki Eugenii oraz jej matki, Sarah Ferguson, była pełna niezadowolenia i złości. Uznali zachowanie Meghan za wielką gafę towarzyską, która nie powinna mieć miejsca, zwłaszcza w tak ważnym dla rodziny królewskiej dniu. To wydarzenie pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych momentów w nowszej historii rodziny królewskiej, podkreślając różnice w podejściu do tradycji i protokołu pomiędzy Meghan a resztą rodziny Windsorów.